Wielka Księga Objawień, Jezus Chrystus. Burze płyną. W kierunku ziemi ciągle, aby oddać ludziom to, co sami sobie kiedyś wysłali. A ponieważ wiedli bagienne życie, to trzęsawisko im się dostanie. Dobrego na trzęsawisku brak. Ich mieszkańcy poprzez swoje mało rozważne bycie utkwili w bagnie, a bagno ich wchłonie i rozłoży. Zanikną ziemskie duchy, które zeszły z jasnej drogi, kierując się podszeptami ciemności. Cóż, taki los wszystkich tych, którzy odwrócili się od Pana miłości. Zamiast wylądować w duchowo istotnym, wylądowali w centrum tego, co sami sobie wcześniej zasiali. Bez chcenia są, aby się przebudzić duchowo i w tym czasie bez podawania im ręki, gdyż sami możecie w bagno zostać wciągniętymi. Bagno widać z daleka, a atmosfera jest tam wyjątkowo ciężka. Dominuje rozkład w długich mękach. Bez szczegółów obecnie. Wszystkie leniwe duchy same to przeżyją. Teraz do nich żaden opis bez dotarcia. Lecz życie im to wszystko ukaże w całej
swojej różnorodności
i krasie. Idę dalej. Po oczyszczeniu, gdy bagno wszystkich w nim tkwiących pochłonie, zaświeci jaśniej słońce. Ziemia odetchnie, bagno wyschnie, a nowa otoczka mocniejszej zieleni dywanem wszystko przykryje. Czasy te będą zanikały w pamięci, dzika zwierzyna przemknie po cichu. Zakłócenia odeszły. Pojawiło się na ziemi nowe duchowe życie. Zaczęto budować w oparciu o Boże prawa. Dlatego powstałe wartości pną się ciągle do coraz wyższej doskonałości, zachwycając swoją różnorodnością i pięknem, które dziękuję Panu za dar dalszego rozwoju. Oczy każdego patrzącego zabłyszczą w tym pięknie. Kiedy tak będzie? Kiedy chcecie zrzucić kajdany z siebie rozumowego bycia, aby uwolnione ziemskie duchy rozpoczęły wzlot ku doskonalszemu, w pięknie rozwijającej się miłości duchowej? Od każdego indywidualnie zależy, kiedy i jak to zrobi. Siła czeka, aby jemu pomóc. Wystarczy swoje serce na duchowość otworzyć, a szybko wszystko zakwitnie. Dar za darem na waszej drodze jak diament zabłyśnie. I tak rozumowe bycie, jak gotówka w ziemskich bankach złożona, czeka z lichwiarzami na jak najwyższy procent, a na całej ziemi Bogactwo rozsiane mieni się wszystkimi tęczy barwami. Lecz trzeba mieć w sobie duchu życie prawdziwe, aby je zobaczyć. Dla lichwiarzy i ich klientów jest ono szczelnie zakryte, gdyż tak piękną krainę duchową chcieliby swoim chorym mózgiem zarazić. Dobrze, że tam ich ułuda bez sięgania jest, chociaż wszędzie można się wykazać mało rozważnym postępowaniem. A jego skutek szybko może się przejawić. Lecz kto chciałby zamienić duchowe twórcze życie w ciemne obrazy lichwiarzy, wekslarzy i innych pracowników krainy cieni pełnych skrytek, w których spoczywa samo zło? Który podróżnik chciałby w takiej krainie przebywać i jakich chciałby doświadczyć przykrości czy chorób rozumowego już tylko bycia? Ziemia cieni wszelkiego zła, które tu się panoszy, to obraz współczesnego człowieka sukcesu i wszelkich upadków zarazem. Panuje żądza i chęć zysku. Panowanie i władza oraz wiele innych złych cech obecnych tylko ziemskich ludzi. Cóż, narastające światło wszystko oświetla i wszelkie robactwo musi ze swoich nor ciemnych wyjść przed światło, aby się w całości przejawić i w swoim ochyctwie rozpaść się. Tak się stanie ze wszystkim, co złu podało swoje dłonie. Zobaczymy, ilu się ostanie i czy ci wstrząśnięci takim obrazem wejdą na jasną ścieżkę, która zmierza ku duchowym niwom. Podążajcie, ludzkie duchy, już czas. Dłużej zostaniecie z ciemnymi, to zagraża wam to, że oni, zapadając się w ciemności i was mało rozważnie postępujących ściągną. I bez zauważenia chwili będziecie, gdy granicę pomocy sami przekroczyliście dobrowolnie w kierunku zła, a tam pomoc dla was może już być poza zasięgiem. Ratuje się tylko czujnych duchowo, którzy mają w sobie iskrę duchową rozżarzoną, którzy czekają aktywnie na pomoc i ją zobaczą oraz z pomocy skorzystają. Bądźcie wytrwali. Pomoc już jest, wystarczy sięgnąć. Pomocnik ja, Boży poseł, chodzę po ziemi, ratując tęskniących do Pana. Wyciągam tylko tych, którzy podnoszą ręce i serce swoje ku światłu. Muszą chcieć sami. Mocno się angażujcie, bo i czas ziemski jest taki krótki, szczególnie gdy sąd ostateczny się kończy.